Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w MC Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Warta na ostatniej prostej przygotowań do startu sezonu 2021-2022 postawiła na swoich wychowanków i podpisała kontrakty z młodymi, zdolnymi piłkarzami.
Prosto z szatni.
Pierwszy z nich to bramkarz Patryk Prange.
Cześć, jestem Patryk. Właśnie podpisałem pierwszy profesjonalny kontrakt z Wartą Poznań. Jest to klub, w którym się wychowałem. Dążyłem do tego właśnie, żeby nastał taki moment jak teraz. Z Wartą jestem związany tutaj od 13 roku życia. Ostatnie lata spędziłem na wypożyczeniu w Lechii Gdańsk. Dużo doświadczenia zdobyłem tam, wiele minut w tamtejszych rezerwach Lechii rozegrałem i myślę, że przyszedł teraz czas, żeby pokazać to tutaj z powrotem trenerom z pierwszego zespołu. Dużo się rozwijam już teraz na treningach i widzę swój postęp, trenerzy również go widzą i myślę, że to jest bardzo dobry kierunek i czeka mnie tutaj wiele dobrego.
Kolejny młody talent w drużynie Zielonych przedstawi się sam.
Cześć, nazywam się Mikołaj Rakowski i właśnie podpisałem swój pierwszy profesjonalny kontrakt z Wartą Poznań. W wieku 16 lat trener jeszcze Nemec mnie zaprosił na treningi w pierwszym zespole. No, myślę, że było to cenne doświadczenie i dobrze wspominam też ten okres. Dla mnie jest to bardzo duże wyróżnienie. Mój pierwszy naprawdę kontrakt, tak naprawdę wydarzenie w moim życiu. No i teraz będę się starał jak najszybciej przebić do pierwszego składu. Ja występuję przeważnie na defensywnym pomocniku, czasami też mnie trener ustawia wyżej, na ósemce. Mocny się czuję w prowadzeniu piłki, dobrym przerzucie, uderzeniu i myślę, że to są takie moje główne cechy.
Warta Poznań w MC Radiu Poznań.
My w MC Radiu nie możemy się już doczekać tych piłkarskich emocji, które właśnie startują, żebyśmy mogli razem z wami świętować gole i zwycięstwa Zielonych, a najbliższa okazja już w wyjazdowym meczu ze Śląskiem Wrocław. Natomiast myślami jesteśmy przy pierwszym domowym spotkaniu, które w Grodzisku Wielkopolskim swojska banda rozegra z Pogonią Szczecin. Bilety na ten mecz już można kupić, można kupować oczywiście również karnety. Od niedawna można je kupić również na Zielonej Wyspie w King Crossie, gdzie na fanów Zielonych czekają nie tylko bilety i karnety, ale także koszulki, szaliki, gadżety i to wszystko, co każdy kibic swojskiej bandy idąc na mecz mieć powinien. Do boju, Zieloni!